Hej, cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj jest poniedziałek, 3 lutego 2025 roku. Pierwszy poniedziałek miesiąca lutego. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będzie mowa o polskiej siatkarce grającej na pozycji przyjmującej. Moi drodzy, Aleksandra Gromadowska. Moi drodzy, zapraszam Was do odsłuchania i oglądania. A zanim przejdę, chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia bohaterce dzisiejszego odcinka. Pani Aleksandro, życzę wszystkiego najlepszego, przede wszystkim zdrowia, bo bez tego nic się nie da zrobić w życiu. Dużo, dużo zdrowia, aby Pani cały czas prawidłowo się odżywiała. Życzę samych sukcesów i proszę się nie poddawać, w razie czego nie wmawiać sobie jakichś głupot. Życzę także spełnienia marzeń, szczególnie tych, które się dotychczas nie zrealizowały, to aby się zrealizowały w tym roku, a jeżeli dojdą nowe marzenia, to aby się jak najszybciej spełniły. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego, 100 lat. Urodziła się 3 lutego 1996 roku. Jako młoda siatkarka w kategorii juniorka broniła barw Impelu Wrocław w latach 2011-2013. Również w sezonie 2013-14 i 2014-15 była wdrażana do seniorskiego klubu znad Odry. Od 2015 roku była siatkarką Budowlanych Łódź, grając przez rok. Od 2016 roku i przez kolejne 4 lata brała udział w turniejach siatkówki plażowej. W listopadzie 2020 roku postanowiła powrócić do siatkówki halowej, podpisując kontrakt z drużyną Energa MKS Kalisz. Od sezonu 2021-2022 jest zawodniczką klubu Volleyball Wrocław. Jej starszy brat Marcel również jest siatkarzem.
Siatkówka plażowa. Z Katarzyną Kociołek triumfowały w turnieju German Tour Duisburg 2017. W 2017 roku z Katarzyną Kociołek zostały brązowymi medalistkami Mistrzostw Polski, a wraz z Moniką Brzostek mistrzyniami Polski w 2019 roku. W 2019 zajęły trzecie miejsce z Moniką Brzostek w turnieju German Tour Sankt Peter Ording. 16 sierpnia 2020 roku w finale w parze z Moniką Brzostek wygrały po tiebreaku z Justyną Tomalą i Olgą Klocek w turnieju Plaża Open w Myślenicach. Jakby kto nie wiedział, Myślenice, województwo małopolskie. Często jak ktoś jedzie z Was do Zakopanego, jak ktoś jest, dajmy na to, mieszkańcem nawet Krakowa, ale głównie zachodniopomorskiego, lubuskiego, dolnośląskiego i tak dalej, kto by na przykład jechał przykładowo na ferie, czy w ogóle na urlop, na wycieczkę do Zakopanego, to często jak jedzie A4, ewentualnie wcześniej S3, a potem A4, no to wtedy tam możecie w razie czego no nawet wtedy zahaczyć o tę miejscowość, w razie czego przejeżdżacie gdzieś tak na wysokości tego miejsca, ale zahaczacie o tę miejscowość. To jest w województwie małopolskim. Sukcesy w siatkówce plażowej, moi drodzy. No to tak, Mistrzostwa Polski w siatkówce plażowej kobiet. Brązowy medal 2017 i 2018 rok. Srebro w 2020 roku, a złoty medal w 2019 roku. Partnerkami Aleksandry Gromadowskiej w następujących latach się prezentowały, nimi były. W 2017 Martyna Kłoda, potem Katarzyna Kociołek, w latach 17-19 Jagoda Gruszczyńska, w 2019 roku Izabela Zackiewicz, a w latach 2019-20 Monika Brzostek. Nagrody indywidualne: 2013 rok najlepsza punktująca Mistrzostw Polski kadetek i 2021 rok MVP Pre 0 Grand Prix PLS 2021. I moi drodzy, informacje klubowe. Obecnie występuje w klubie Volleyball Wrocław. Numer na koszulce 3. Pozycja przyjmująca. Ile mierzy wzrostu? 1,88 m. To tyle. Bardzo Wam dziękuję. Zapraszam Was do komentowania pod moim vlogiem, a także do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia dodatkowo w dzwoneczek, abyście byli poinformowani na bieżąco. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.